Elo, elo. 2020 Lockdown Challenge. Young Man, szacun za akcję. Kochani, warto pomagać. Dobro wraca. Lecimy. Pandemia pseudo. Taka plaga. Nowy porządek świata. Wszystko pada. Jeden za drugim łypie. Sąsiad na sąsiada. Odwiedzić brat nie może brata, znów wjebali zakaz. Wyjdziesz na ulicę? Zaraz będzie draka. Codziennie rekord widzę. Normalność się oddala. Nowoczesna wojna. Sytuacja taka. To się steruje w labo. Nie z armat napierdala. Jak liczba testów rośnie, to krzywa idzie w górę. Co chcecie mi powiedzieć, że tego nie rozumie? Wyłączam telewizję, bo kumam, co się dzieje. Nie zryją mi beretu. To jest mój lockdown challenge. Słuchajcie kochani, bądźcie czujni, uważajcie na siebie, ale nie dajmy się zwariować. Pomagam Sandrze. Uratujcie małe życie za 1 PLN. Link znajdziecie w opisie. Elo.